Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką stylu wapato. Chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką stylu wapato. Chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jak jedna z moich francuskich prostytutek, chiński zwiat kręci mnie stary Wu-Tang. Ale trudno jest ci patrzeć w oczy kotek. Pytasz wtedy, na chuja się gapisz, a ja tracę wątek. To jest podświadome, że czuję strach związany z twoim teleskopem. Ale potem orzeźwiasz mnie, mała, jak twój alkoholowy oddech. O, o. Co ty kurwa piłaś spirytus? Z tobą chodzę po wódzie jak Jezus Chrystus. Wyjebane masz, gdzie robisz siku, pod komisariatem czy w rynku na chodniku. Kocham cię mała mimo twych wyroków. Na chuju małaś tamten samochód. Teraz możemy być w dołku, bardziej niż teraz na dołku. Ej, jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką stylu wapato. Chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro. Jesteś taka ładna ostatnio, z nową dziarą w dresach, t-shircie z marihuaną, z blizną pod czaszką stylu wapato. Chciałbym cię namalować, jak walisz wiadro.